Eee, nagrywam teraz, może pójdę sobie, może na dół. Trochę. Czekajcie. Okej, już jesteśmy na dole, więc... Okej, możemy teraz nagrywać. O, gra akurat Bianka, ale jest w bitwie. O kurde, jest w bitwie, ale ja może zobaczę, jak ona gra. Kurde, może to gdzieś przesunę. Oglądaj, jak ona gra, szybko. Zobaczcie, która godzina, aż dziesiąta teraz jest. Dziesiąta siedem.
I am a creature of the night.
Dobra.
Ready for another?
O, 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 o. Chce z nami grać akurat. Dobra. Wybieram mapę dla nas. W parze. Jestem lepszy gościu od niej. Więc dobra, wybieram zadymiarza. I będę jako...
Another round?
Ten
Ready for another? New customers.
Ej, gramy, gramy, gramy. Gramy. Okej. Dzisiaj może nie będę na biurku nagrywać, jak będzie moja siostra, bo ja się wstydzę przy mojej siostrze. Uuu, one nam słabe ranki. Bardzo słabe. No. Co ona takie gościu? Jakaś dziwna jest. Potrzebuję tylko trzech klipsów, żeby mieć dziesięć tysięcy. No, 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 no. Na, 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 na. Na, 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 na. Brawo. Bianka. Dobra.
Seriously? This?
Po co? O, już wielkie starcie mamy. Czekaj, Bianka, na mnie.
Let's go fix some.
Ja mam ult.
Oh! And, and, and also...
Bianka, słabego zadymiarza wybrałaś. Bardzo słabego.
Super rare.
Wybierz innego zadymiarza. Dobra. Zasekuruję jej zadymiarza. Którego zadymiarza jej dać? Może tego zadymiarza? No dawaj na... Dawaj go. No bierz Leona.
Let's go! Yeah!
Okej, ja wybiorę teraz zadymiarza. Spajka. Jesteśmy legendarnymi zadymiarzami.
Yeah!
Jeden legendarny zadymiarz Kordian, a druga, a druga osoba to Bianka. Napiszcie w komentarzach. Czy zostawcie sobie lajka. Co na tak mało H P mam? Mamy. Bardzo mało H P mamy. O, Piperka. Piperka i Gale. Piperka, Gale. Okej. No kurde. To za gówno. Przepraszam, tak powiedziałam. No naprawdę. Bianka trochę grać nie umie. Nie no, może ja nie umiem. Ale ja sobie zagram.
Eh, boring. Back on the grind.
Somebody order a knuckle sandwich? Let's play!
Dobra, też wybierz jakiegoś epickiego zadymiarza. Dobra, jak ci zasugerować? Muszę to przesunąć, bo muszę jej zadymiarza wybrać. No ty może wybierz Edgara. Edgar. Wybierz.
You can't make me!
Somebody order a knuckle sandwich?
Dobra, lecimy. Lecimy. Dobra. Mm. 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 Mm.
Tough as nails, hard as a rock.
O. Nie, nie, to ja pokonałem. Okej, cho- chowamy się w krzakach. Dobra, ona sobie idzie, to ja też idę. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, on mnie to prawie pokonał.
Baby, bye-bye.
Co to było? Co to było? Nie wiem, co to było.
Can't believe I have to do this.
Co to było?
Back on the grind.
Smack attack!
Tak. Dobra, Bianka, grasz czy nie?
Let's play! Mister Bat wants to play!
Ja Berry muszę grać.
Time gonna be a sweet ride.
It's candy. Oh, gotta watch out for Mandy.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
No dobra, muszę lecieć.
Ha ha! Let's go!
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Gdzie? Ej, ja już.
Color me mad. Oh, bitter taste of disgrace. Art is pain. Sugarcoat it. It's gonna be a sweet ride. Ugh.
Yeah!
Dobra, nie wiem, dlaczego ja teraz nie mówię. Więc chyba się, filmik mi się nie udał, więc tego filmiku nie, nie będę.